Radio Katowice.
Dzień dobry Państwu, przed mikrofonem Beata Tomanek. Witam słuchaczy Radia Katowice i zapraszam do podróżowania z nami, bo przed nami kolejna podróż za horyzontem. Zawsze mamy znakomitych, najlepszych przewodników, no i tak jest tym razem, bo jest z nami Krzysztof Błażyca, zaprzyjaźniony z Radiem Katowice, z naszymi słuchaczami. Bardzo często zdarza się tak, że spotykamy się osobiście, żeby rozmawiać o podróżach, ponieważ Krzysztofa można spotkać to tu, to tam.
Albo tam. <laughs> Dzień dobry, tak.
<laughs>
No bardzo mi miło ta kolejna wizyta tutaj w studiu, tak po sąsiedzku. <laughs>
No właśnie, Krzysztof jest dziennikarzem, fotoreporterem związanym z Gościem Niedzielnym. No i my tutaj mówimy zazwyczaj o tym, jak bardzo jesteśmy rozbiegani, jak bardzo chcielibyśmy poznać ten świat, odkryć go dla siebie, a im więcej tego świata uszczkniemy, tym lepiej. Tym razem będziemy mówić o miejscach, w które się wraca. Bo ty wybrałeś sobie takie miejsce na świecie, <laughs> do którego nieustająco wracasz, ale co cię tam ciągnie?
Mhm.
Serce, ludzie, ta część świata, no bo to jest niezwykła część świata.
No tak, rzeczywiście wracam już tak od kilku lat do Ugandy, a z, głównie też na północ tamtego kraju, tuż przy granicy z Sudanem Południowym. No ta historia w sumie jest w kilkuletnia, jeszcze nie kilkunasto, bo to tak od dwa tysiące trzynastego roku się zaczęło. Choć przyznam się szczerze, że pierwsze takie momenty, kiedy miałem się znaleźć w Ugandzie, ale nie będę wchodził jakby w szczegóły, to był rok dwa tysiące piąty. Finalnie po różnych takich życiowych ścieżkach i doświadczeniach dokładnie w to miejsce, w które w dwa tysiące piątym roku miałem trafić, trafiłem w dwa tysiące czternastym i od tamtego czasu wracam, wracam co, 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 co roku, dwa do trzy razy do roku.
Ale zakochałeś się w Ugandzie? Poznałeś tam ludzi, których pokochałeś?
Tak, ja bym powiedział, że to tak. Mnie przede wszystkim bardzo bliskie są słowa takiego kardynała francuskiego, Karola Lavigerie, który, no, mówiąc o Afryce, o krajach Afryki, nie będę nie wspominał tutaj o misjach, bo też jakby o nie się ocieram i tutaj trafiam, który mówił swoim misjonarzom: pokochajcie Afrykę, a sam o sobie mówił: w Afryce pokochałem wszystko. I gdzieś te właśnie motto cały czas się tutaj przewija. No, ja trafiłem do Ugandy też tak z ciekawości własnej.
Na początku to było tam spotkanie z naszymi Franciszkanami. Mój serdeczny przyjaciel Wojtek Ulman, Male, takie imię tamtejsze ma, który fantastyczne rzeczy robił, wybudował szkołę, stołówki, teraz szpital wybudowali imieniem Wandy Błeńskiej, której właśnie piątą rocznicę śmierci obchodziliśmy w, w listopadzie, a która tam przecież przez czterdzieści trzy lata pracowała, pomagając trędowatym i w której też szpitalu, tym miejscu, gdzie ona żyła, miałem okazję być teraz w sierpniu. No więc tak się zaczęło najpierw przez tą część stolicy, a potem trafiłem na północ, do, do rejonu właśnie Acholi, o którym już kiedyś wspominałem w audycji w związku z książką, tak.
O której powstała książka.
No i tam, tak, Krew Acholi to był ten rejon ogarnięty ponad dwudziestoletnią wojną.
Krew Acholi.
No i tam mam takiego przyjaciela, który też już był twoim gościem naszym w radiu, Dawida Okulu. No i z Dawidem tak od kilku lat działamy, żeby, żeby jakby pomagać ludziom w tej codzienności, konkretnie budowa studni. W tym roku udało się wybudować kolejne trzy studnie. No może trzy studnie to brzmi niewiele, ale zaczynamy od zera i to wszystko jest od zera, to znaczy my nie <laughs> mamy nic, my jesteśmy pomostem jakby, a, a ci, dzięki którym to powstaje, to są ludzie. Ludzie tutaj z Polski, ludzie dobrej woli i to, i to jest radość. I teraz jeszcze czwarta studnia pod koniec roku zacznie też być budowana. To są studnie sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt metrów głębokie na takim terenie no, wiejskim, gdzie jest problem dostępu do wody, o czym też już mówiliśmy. No, także to jest jakby taka misja konkretna.
Tak cię to wciągnęło.
No to wciąga, bo, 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 też, bo też ludzie, no, otwartość, jak się wchodzi w też w te historie ludzkie, jak się doświadcza ich emocji, ich tych twarzy, tych spotkań, tych też łez takich wdzięczności, które na przykład miałem okazję widzieć i to bardzo dotykało też mojego serca. To było we wsi Rama Kiliok, kiedy myśmy byli tam na otwarciu studni w marcu. To doświadczasz tego autentyzmu. To, to, to autentyzmu, autentycznych potrzeb, ale też autentycznej takiej radości i docenienia. No, kiedy widzisz ludzi, którzy biorą plastikowy kubek i, i podają sobie, żeby pić tą wodę, bo akurat studnia została otwarta, no dla nas to jest może oczywiste, może dla nas to jest nic takiego, ale tam ta studnia jest raz na kilka kilometrów. I te kobiety, te dzieci, one idą po tą wodę, żeby zanieść do domu. To jest inny świat.
Taki rytuał dnia, prawda?
No.
Chodzenie po wodę.
From the children of the world! Friends forever! How are you? How are you?
Ty masz takie hasło, Krzysztofie, że daleko jest blisko. I to się rzeczywiście sprawdza, bo Uganda jest daleko, ale w pewnym sensie, a właściwie znalazłam nawet kilka powodów,
Mhm.
które są przyczyną tego, że jest blisko. Bo na przykład Uganda jest wrośnięta również w polską historię, prawda?
A jakże? <laughs>
I blisko mamy dowody tej historii, blisko mamy przyjaciół, którzy w Ugandzie spędzili swoje dzieciństwo, którzy właściwie zostali uratowani z pożogi wojennej w Ugandzie właśnie, tym najbiedniejszym <laughs> aktualnie kraju świata, czy jednym z najbiedniejszych.
Tak. Mhm. Tak. Tak, tak, tak. E, W Ugandzie, mm, którzy spędzili tam, jak sami przyznają, dzisiaj to już są no, osiemdziesięciolatkowie, którzy przyznają, spędzili tam najpiękniejsze lata swojego życia.
Osiemdziesięciolatkowie
I ja, i ciągle wracają i dwa lata temu e, w dowód tej swojej wdzięczności też za, za ten czas, jaki mogli spędzić w Ugandzie, no przecież otwarte zostało Centrum y, Zdrowia w miejscowości Kodża, gdzie znajdował się y, osiedle polskie, trzy tysiące osób.
i ciągle tam wracają z ich inicjatywy.
Z ich inicjatywy i z ich też właśnie składek. Ci ludzie mieszkają teraz rozrzuceni po całym świecie. Anglia, Nowa Zelandia, Meksyk, Stany Zjednoczone, Kanada, ale są też w Polsce.
Kanada,
No i są też tutaj w Katowicach też blisko.
blisko
Ja miałem szczęście być teraz właśnie w sierpniu też na cmentarzu w Kodża. Pierwszy raz, bo za każdym razem jak się w Ugandzie znajdowałem, to nigdy na ten cmentarz nie dotarłem polski. No on jest pięknie odnowiony przez y, y, też mojego takiego serdecznego kolegę, profesora Huberta Chudzio, który jest profesorem Uniwersytetu Pedagogicznego i twórcą Centrum Dokumentacji Zsyłek, Wypędzeń i Przesiedleń w Krakowie, którzy się, to jest właściwie taka jedyna placówka naukowa i uniwersytecka w Polsce, która zajmuje się komplementarnie tym tematem właśnie Sybiraków, Afrykańczyków. Oni tam mają tysiące, ponad tysiąc wywiadów, tysiące różnych artefaktów. Niedawno, tak, relacji, niedawno wrócili z Zimbabwe, gdzie odremontowali kolejny cmentarz polski.
relacji.
Także tych cmentarzy polskich, miejsc polskich w Afryce to jest, tego jest kilkanaście, no ale to osobna historia.
Czyli można podróżować przez Afrykę śladami Polaków, bo to są nie tylko ślady Sybiraków, ale również inne ślady.
Oczywiście, to...
Czy Uganda jest takim krajem turystycznym, do którego moglibyśmy zaprosić naszych słuchaczy?
Mhm, tak, jak najbardziej. Uganda jest krajem pięknym, jest krajem, można powiedzieć też, że jest bezpieczny, no jest też atrakcyjnym turystycznie. No, mamy parki narodowe, mamy piękne wodospady Murchisona, są goryle, no ja akurat tymi ścieżkami się nie wybieram.
Ale podróżowałeś z rodziną już chyba przez Ugandę, prawda?
<laughs> Natomiast tak, tak, oczywiście, no ale, ale też, też, też przejazd przez Park Narodowy był takim formą wybrania drogi ku innemu celowi.
Z dziećmi.
Akurat na północ jechaliśmy, a droga wiodła przez park, także oczywiście. <laughs>
<laughs> Czyli jest to kraj bezpieczny, pomimo że mówi się, że to jest właśnie taki nieco malaryczny kraj, też niezdrowy dla nas.
Mhm. No to... <laughs> To znaczy, jak już jedziemy do Afryki, słowo klucz oczywiście, bo tu mamy kilkadziesiąt krajów, no to mamy w pakiecie jednak tą malarię, którą możemy się, y, możemy nabyć. Ja teraz w sierpniu wróciłem też z malarią, y, piątą. <laughs> <laughs> Ale da,
To znaczy, że można już ją skutecznie leczyć, tak?
tak, tak, oczywiście. No, możemy prewencyjnie albo brać środki antymalaryczne przed wyjazdem, albo po powrocie, jeżeli po prostu to się przytrafi, no to trzeba się skontaktować z placówkami. Najbliższa dla Katowic jest w Krakowie szpital uniwersytecki i, no i tam już pomogą.
Może podpowiedzmy naszym słuchaczom, co warto zobaczyć, jeżeli się wybiorą do Ugandy.
Mhm.
I która pora roku jest najlepsza? Czy teraz ta zimowa?
Mhm. Zimowa pora to jest bardzo gorąca, tam właściwie grudzień, styczeń, luty to jest pora sucha. No i jest ciepło, możemy się ocieplić, jak tutaj <laughs> mamy zimę, jeżeli chodzi o taką...
No ale jak jest sucho, to znaczy, że jest trochę bezpieczniej dla nas. Może za gorąco, ale...
Rzeczywiście, jeżeli chodzi na przykład o kwestie malaryczne, to przynajmniej to też tam lokalnie mówią, zawsze jest mniejsze prawdopodobieństwo, no bo jest, jest bardziej sucho.
Prawda? Ryzyko.
No ale wiadomo, jeżeli jesteśmy gdzieś nad rzeką czy nad jeziorem, na pewno warta jest zobaczenia Kampala, stolica sama, bo jest to no, właściwie Kampala jest jedynym takim miastem w znaczeniu miasta w Ugandzie, pewną taką metropolią w cudzysłowie, jest bardzo ciekawa, jest, jest meczet, wielki meczet Kaddafiego, bardzo ciekawe miejsce, jest bardzo ciekawa katedra na wzgórzu Lubaga, są grobowce Kisubi, gdzie są pochowani Kabakowie, Mwanga, Mutesa, ci, którzy przyjmowali pod koniec dziewiętnastego wieku też pierwszych właśnie Europejczyków, którzy się tam pojawiali. Jest no oczywiście Entebbe, które jest lotniskiem, a gdzie kiedyś rezydował właśnie też władca, czy Munyonyo. Będę bardzo serdecznie zachęcał, polecał i reklamował, jako że właśnie w Munyonyo przyjaciele moi, <laughs> Franciszkanie, wybudowali bardzo ciekawe sanktuarium poświęcone właśnie, to jest osobna historia męczenników ugandyjskich. W Munyonyo się znajdował pałac Kabaki i, i stamtąd się rozpoczęła ta cała historia skazania na śmierć i, i tej katorgi dworzan Kabaki, Kabaki Mwangi. Ale właśnie sanktuarium znajduje się na, tuż nad, przy samym jeziorze Wiktorii. Bardzo malownicze takie miejsce. Można też wjechać na, na wzgórze do ciekawej takiej restauracji, zjeść sobie frytki, popatrzeć na...
Znane. No i tam też to są te, te, te frytki, mówisz, tak?
Tak, tak, frytki oczywiście i popatrzeć na pięknie rozlewające się wielkości morza jezioro.
<laughs> No, czyli w Ugandzie można zjeść oswojone przez nas frytki.
<laughs> Oczywiście, oczywiście też koniki polne prażone również.
Też, też, też.
Mhm.
No i też wzdłuż jeziora Wiktorii znajdują się te polskie ślady Sybiraków. Tam były też te osiedla, jakby ktoś, tak, ktoś chciał też zwiedzić, to ja myślę, że to jest piękna historia, bardzo wzruszająca i warto ją podróżując przez Ugandę poznać.
No tak, tak, tak. Osiedle Kodża nad jeziorem Wiktorii, nie? Gdzie teatr był, albo Niebieja. Mhm. Tak, tak. No po polskim osiedlu warto dodać, tam już niewiele się zachowało, ale jest ten cmentarz, który jest pięknie odnowiony. Podobnie jak się jedzie na zachód w kierunku jeziora Rudolfa, jest miejscowość Niabieja, koło takiej miejscowości Masindi i tam jeszcze się zachował cały polski kościół i mniejszy cmentarzyk. Oraz kilka zabudowań osiedla, gdzie teraz jest obecnie kolej techniczny.
Czyli proszę się nie bać Ugandy, podróżować.
Radio Katowice.